Cześć, siemanko, pokażę wam dzisiaj sklep z Fortnite'a, a dzisiaj jest 3 stycznia nowego roku i przepraszam, że nie było odcinków, ale pojechałem do babci, no i nie mogłem po prostu. Ale bez przedłużania, proszę. Nie zaczynaj. Emotka chyba z prawami, wiecie, z prawami, no wiecie dobrze jakimi. Cooks, ładny skin, nie ma stylów, jakby taki mroczny, miedziana osa, ja bym kupił tego skina, no ale fałdolce nie, no niestety po prostu mi nie pozwalają. Pięść mocy, ładny kill off, no jakby po prostu wzięli i nabili komuś rękę. <clears throat> Żądło, malowanie do broni jest ładne, no jednolite praktycznie, jakby tu jest złoto takie, nie? Ładne jest po prostu, mi się podoba. Jest mroczne komando Triceratops. No pewnie poprawcie mnie w komentarzu. Tu plecak też ładny, polecam. Tu mroczny Rex po prostu, jakby podgląd stylów, no to jest taki biały i fioletowy. Mroczne kości dinozaura, ładne kilofy. Mi się nie podobają, ale są ładne. No i oro. Jak ktoś jest kibicem Śląska Wrocław, no to powinien kojarzyć określenie oro profesoro, lotnia do ora. Tak, dobrze powiedziałem, chyba tak. Podgląd stylu jest taki jakby ciemniejszy, no i bardziej mroczny. Wszystko pokazałem, wszystko, dobra. Zamaskowany cień. Mi się skin podoba. Mogliby dać jakieś edycje stylu, że można sobie wybrać ten tutaj jakby dres, to nazwijmy. No ale mi się podoba. Strzelec Brutala. No ładny skin. Jednolity. Jest git.
Lodołamacz, bardzo, bardzo fajny kilof. Kupiłem to na swoim głównym koncie. W opisie wam podam nazwę do mojego głównego konta. Możecie mnie dodać, jak gracie w Fortnite'a, więc jest ok. Jest dzwonek lamy, jest pląs, jest podnosimy dach, słynna emotka. U mnie tańczy prawie każdy gracz Fortnite'a w szkole. Śpiewaj razem, no to jest, że po prostu emotka za darmo. Ja ją już sobie odebrałem. Jest elfka, jest taki styl i taki styl. Przejdźmy dalej. Jest świąteczna napastniczka. Ładny skin, ładny plecak. Stara dobra siekiera. Bardzo też ładny kilof, dopracowany bardzo, więc mi się podoba. Shoes. Też fajny skin. Plecak mi się nie podoba, no ale każdy ma inny gust. No i kilofy do tego szosa. Ostrza tundry. I to się powtarza. Falalala rybek. Mam go właśnie na swoim głównym koncie, więc polecam. Świąteczne haki. Jest podgląd stylów i jest taki jeszcze po prostu jako jeden. Jest najeźdźca pierniczka, czyli jakby świąteczna Reggae the Rider. Jest piernikowy pobijak, jakby tu zły, tu dobry. Nie wiem, czy ja wam to pokażę, nie pokażę, ale jest ładny, świąteczny, wypiekany wojek, podgląd stylów to jest zły, dobry, zły spieczony, no i dobry spieczony, tak, dobry spieczony. Słodki strzelec, no tak samo po prostu. Jest wycinarka pierniczków, jest lotnia z piernika i się powtarza. Świąteczna elfka, świąteczny lizak, najeźdźca renifer, dolf, strażnik z czerwonym nosem, pocieszna piżamka, piżamowa piechurka, świąteczna piżamka, <clears throat> piżamowa porucznik, świąteczne słodkości i malusie, milusie święta. Komando Gwiazdka, Strażnik Świąt, nie trzeba było, przytulny polatywacz, piorzech, Łupineczka, czyli po prostu damska wersja. Śnieżna kula, bardzo fajny kilof, mi się podoba. I ostre łupanie. Emotka. Krampus, łapacz bachorów, mały pomocnik Krampusa, czyli lotnia, zmrożona zamieć, jagódka, ślicznotka, pan miętowy, przystrojone laski <clears throat> cukrowe, czyli nawiązanie do tego skina, lizakowa, migotka, zamieć, kryształowa karoca, rybosopełek, piechur polarny, świąteczny wojak, ho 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 i gałązkowy gruchotacz. Jest pieseł, jest świąteczna szyneczka, świąteczny hydrant, słodka siekiera, lizak, śnieżnokul, biegun północny i drzewko, przytulka, Grimbles, przymrozek, śnieżny śmiałek, sopel lodu, ładny kilof. O, nie Kanada. Słodziak, rozpakowanie. Po prostu otwieramy prezent. Patrzymy, co tam jest, niby nic nie ma. Nagle bum i wyskakuje śnieg. I spada nam na przysłowiowy łeb. Wesołe paski i mroźna wizja. Łoś złoś drobiowe. Dzwoneczkowe solo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Wiem, powiecie, że nie umiem, że fałszuję i nie umiem śpiewać, wiem. Świąteczna niespodzianka. No i muzyka. Zestaw Kratosa, Kratos, topór, Lewiatan, chyba każdy wie, sklep jest taki Lewiatan. Tarcza Strażnik, zestaw Mroźne Legendy, pakiet Diamentowa Diva, pakiet Marvel Wojownicy i Królowie, pakiet Polarne Legendy, no i zestaw Kto się śmieje ostatni. Karnet bojowy i nowa ekipa Od wczoraj jest, jak się nie mylę. Zawiera karnet bojowy, comiesięczna ekipaka i 1000 fałdolców. Mnie oszukano na głównym koncie, bo nie dostałem 1000 fałdolców, ale spokojnie sprawa, napisałem sprawę do Epika. I tak, no bez przedłużania. Do widzenia. Pa.